Yo, siemanko, z tej strony Filip, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale, w kolejnym odcinku z Od Żula do Króla, odcinek numer 20. Taka nasza mała rocznica seryjki, można by tak powiedzieć. Jak widzicie, 18 jest, trochę przewinąłem tam kilka godzin. 30 jest podpięta pod kosiarkę, to znaczy tylko jedno, sianokosy. Wiem, że sianokosy były 4 odcinki temu, ale trzeba te sianokosy po prostu zrobić, bo nasze krówki nie mają co żreć. To jest nasz piękny zetorek z przetrząsarką. Tak on ogólnie wygląda bez tura, jeżeli byście chcieli widzieć, dlatego, bo tur stoi tam. I dobra, ale sobie możemy odpalić 30. Teraz tak, czy uda nam się tutaj wyjechać? Dobra, udało się nam ładnie wyjechać. Rozłóżmy sobie naszą piękną kosiareczkę rotacyjną. No bo łąki są już ogólnie do koszenia. A że też potrzebujemy siano, no to musimy sobie to ogarnąć. Powiecie, jak potrzebujesz siano, jeżeli masz tam jeszcze dużo kostek? Zrobiłem mindfucka, bo usunąłem już ogólnie prasę z modów, no i nie ma kostek. Kosteczek już niestety nie ma, dlatego musimy sobie porobić wszystko w okrągłe, ale na szczęście siano kosy sobie będziemy robili na lipcu. Tylko będziemy prasować i na sierpniu. Weźmy szybciej trochę pojedźmy. Będziemy tylko prasować na sierpniu, dlatego na spokojnie krówki sobie dadzą radę. One mają jeszcze tam dużo, dużo żarcia ogólnie, dlatego na spokojnie o to się nie martwcie. Dobra, no i ładnie sobie jechaliśmy dookoła i fajnie kosimy. Ogólnie nagrywam na zapas. Jest niedziela. Ten film będziecie widzieli w poniedziałek. Akurat ten stan nie jest aż tak super na zapas. Ale będę nagrywał na niedzielę za tydzień. 4 odcinki pod rząd. Dlatego jeżeli na następnych odcinkach będę pierdolił nie wiadomo czym, no to sorry, ale po prostu nagrywam na zapas, bo nie będę miał czasu. Dzisiaj też później będę się uczył na jutrzejszy sprawdzian z biologii.
Wtedy wtorek się uczę na środową chemię. Chemię trzeba bardzo dobrze napisać, żeby ocena na koniec była jakaś taka czwóreczka. Trzeba napisać. Fajnie, no i no po tej środzie zostaje czwarteczek. Czwarteczek nie ma filmu, ale w czwartek ja wyjeżdżam nad domeczki na weekend. Od czwartku do właśnie niedzieli sobie wyjadę, dlatego no muszę to nagrać na zapas. Będę miał filmiki dla was po prostu nagrane, ogarnięte, tylko tyle, że będę je wstawiał już z telefonu. Ustawię po prostu na publiczne te filmy i tyle, nie? No, dlatego też live'ów nie będzie teraz przez jakiś czas, ale no mówi się trudno. Trzeba tak zrobić, no bo trzeba się też trochę pouczyć na ten ostatni miesiąc chociaż. Chociaż nie wiem, bo może w środę bym odpalił live'a później. Takiego może bardziej wieczornego live'a w środę odpalić. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wiem na pewno, że no całe sianokosy jakie będą, to będę miał nagrane dzisiaj. Dlatego wydaje mi się, że tak. Można powiedzieć, że w miarę fajnie. No. Dobra. Okej. Kiszonki mamy jeszcze dużo. Kiszonka właśnie tam zostanie nam do końca sezonu raczej. Te wszystkie pokosy jakie będą szły, to będą szły na beleczki po prostu. Będziemy sobie prasować. Tak w sumie podjąłem decyzję, że będziemy prasować o 40. 40 jest podpięta pod prasę i stoi. Czeka na prasowanie. Nie będziemy Zetorkiem prasowali. Zetorek sobie no, aktualnie będzie miał spokój. 40 sobie przetestujemy, tak można powiedzieć, bo nic takiego 40 jeszcze nie robiła. Dlatego sobie fajnie będziemy musieli to ogarnąć. Dobra. Czekajcie. Musimy sobie zawrócić.
Okej. No i tak w miarę fajnie sobie tutaj teraz kosimy. Łąka nie jest prosta, dlatego to koszenie wygląda jak wygląda. No ale co zrobisz? No, na następny sezon też w sumie tej łąki już nie będzie. Na następny sezon tutaj będzie pole, które sobie pięknie obsiejemy. Bo tu jest najlepsza nasza ziemia z każdych pól i to pole też będzie duże. Jedno z największych, więc tutaj, no jeżeli byśmy pH ogarnęli i wapna trochę sypnęli, to naprawdę bardzo fajne pole tutaj mogłoby być. Bardzo fajny plon. Też najważniejsze, żeby był. Dobra. <clears throat> Okej. Ogólnie nie wiem, czy wszystkie odcineczki będziecie widzieli z farminga. Bo możliwe, że... Zobaczę, ale możliwe, że będziecie mieli jeden odcineczek z totalnie nowej, totalnie innej giereczki, która nawet jeszcze nie wyszła, to jest beta. Ale nie wiem w sumie, czy nagram to, czy nie. Zobaczymy, jak to będzie. Jak to tam czas nam pozwoli na ogarnięcie. No. Dobra, fajnie sobie tutaj teraz ten mały kawałeczek musimy wykosić. Kurde, 30 jest najdłużej. I 30, kurczę, bo najwięcej motogodzin, najwięcej było nią robione. A wygląda z naszych wszystkich ciągniczków najlepiej. 40 też niby świeżo co po remoncie. Tak można powiedzieć, ale 30 tak wygląda ładniej. Tak bardziej nowszej. Tak to powiem. Kurde, ten traktor mi się tak podoba. Pomimo tego, że ten 30 jest tutaj od początku serii i ona będzie jeszcze pewnie długo, no to... No patrzcie. Patrzcie, jaki to jest ładny traktorek. No kurde. Toż to jest piękne.
Dobra, jedziemy na następną łączkę. 10. minutka odcinka zaraz. Ten sobie jeszcze dzisiaj poprzetrząsamy. Będzie fajne poprzetrząsanie. Ja sobie poprzetrząsam do końca. Poza odcinkiem, jak tam nie zdążymy. A raczej nie zdążymy wszystkiego. Dlatego resztę sobie poza odcineczkiem zrobię. No i co? Następny odcineczek, no to będzie zgrabianie. Cały odcinek zgrabiania? Pewnie tak. Możliwe, że cały odcinek zgrabiania będzie. Przydałoby się może umyć też to. Tą kosiareczkę naszą. Bo kurde, jeszcze nie myta była. Drugi sezon, a jeszcze nie była umyta. No jak nie zapomnę, to umyję. Jak zapomnę, to trudno. Dobra. No, sobie tak ładnie tutaj też trochę od tych krzaczków odkaszamy. Ogólnie dziękuję wam za to, jak oglądacie na kanale. Może i wyświetlenia w tym momencie spadły, ale live'y bardzo fajnie oglądacie, subskrypcje dochodzą cały czas. I na TikToczku też fajny sobie żeście pooglądali tego TikToczka, co wstawiłem z bizonami do 25. To są niby tylko niby 4 te slajdy z bizonami i link do tych bizonów, a kurde ładnie to tam oglądacie, lajkujecie i w ogóle. Więc bardzo fajnie. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to zapraszam do opisu kanału. W opisie kanału macie linka do TikToczka. A jeżeli nie, no to sobie wpiszcie Agro Filip. 11 Agro Filip, to wam wyjdę. Profilowe takie jak na YouTube. Tam będzie raczej mój TikToczek.
Coś, od czasu do czasu coś tam powstawiam na tego TikToka. Właśnie jakieś takie rzeczy. Miniaturki, może tam jakieś później będę wstawiał, czy coś takiego. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Aktualnie wstawiłem tego jednego TikToczka w sumie wczoraj, wieczorkiem. Było tam do kolacji. Przed kolacją chwilę, czyli tam o 20, 21 był ustawiany. No i pewnie coś teraz jak ja to nagrywam, jest coś koło 3000 wyświetleń tego TikToczka, ten jak na to, że to pierwszy TikToczek, to tak w miarę dobrze. Bynajmniej mi się tak wydaje. Dobra. 13 minuta odcineczka. <clears throat> Jeszcze kilka przejazdów tutaj będziemy mieli. I będziemy sobie lecieli z przetrząsaniem. Fajnie nowym zestawikiem. Totalnie nowym w sumie, bo cały zestaw jest nowy. Pierwszy raz będzie używany na naszym gospodarstwie. I pierwszy raz w ogóle przetrząsarka będzie odpalana, bo przetrząsarka jest z salonu. Pottingiera. No, Zetor już tam kilka lat ma. Ale to tam na spokojnie sobie powinien dać radę. W sensie coś czuję, że nawet i 40 by dała radę z tą przetrząsarką, ale pograjmy tak realnie, bo w realu no to by raczej sobie nie dała rady. Dobra. No, tutaj przydałby się też może jakiś remont niedługo 30, jakieś odmalowanie. Chociaż w sumie ona dobrze wygląda, tylko na tych błotnikach jest pozdzierana, bo tak maska cała i w ogóle no to zarąbiście wygląda. Tylko tyle, że jest kurde błotnikiem ma pozdzierane. To jest jedyny właśnie minus, jaki jest w tej 30, no bo tak to jest kurde, ten lakier się trzyma, no. Ładnie wygląda ten traktorek.
Ten zobaczymy. Kiedyś może jakiś tam remoncik wejdzie. Ale nie wiem. Zobaczymy później. Teraz to tam nie mam ani czasu, ani pieniędzy, ani głowy na to, żeby remontować ciągnik, który bardzo dobrze wygląda i bardzo dobrze robi. Pieniądze trzeba odkładać na tego. Na pola nowe. Hektary. Bo w sumie mam upatrzone jakieś 3 pola, które bym chciał kupić, tylko jakby pieniążków troszkę brakuje. Dobra, no bo zobaczmy, no tutaj trochę jest pozdzierana, trochę ubrudzona i tak ogólnie no to wszystko, nie? Dobra. Podłączmy sobie tą. Podnieśmy do góry. Wszystko ładnie otwarte, drzwi możemy zamknąć. Okej. Podjeżdżamy. Jedziemy sobie po obciążnik. Bo chcę zobaczyć, jak ten cały zestaw będzie wyglądał jeszcze z obciążnikiem na przodzie. No, ten zobaczymy. Tutaj sobie dałem ten obciążnik. Podjedźmy sobie tak ładnie, żeby... O, dobra. Kurde. No i chłop. To jest zestaw. Dobra. Rozłóżmy. Przetrząsareczkę i włączmy. I możemy jechać. Dobra. No i fajnie to robi. No i dużo szybciej niż pająkiem się pierdzielić. No to trzeba to powiedzieć. No, że dużo szybciej będziemy to robili niż kurde pająkiem by teraz tu robił. No, jakby to każdy ci powie. Dobra. No takie ile? Takie 3 bierze około, no. No takie 3 przejazdy. Rotacyjnej to fajnie rozrzuca.
Dobra. Ważniejsze to jest przejechać sobie dookoła, żeby nie rozrzucić tego na przykład na łąkę sąsiada czy coś takiego. Żeby całe to sianko móc zebrać. No a tak to już wtedy będziemy sobie fajnie robili. Może i powiecie, że za duży ten obciążnik, ale później, takie jak ja mam plany tutaj na niektóre maszynki, to ten obciążnik będzie idealny. No i później też do innych ciągników będzie fajnie wyglądał taki obciążnik. Na jakiegoś tam większego, kurde, John Deere'a też będzie to fajnie wyglądało, nie? No ale nie wygląda też jakoś najgorzej. Bynajmniej tak mi się wydaje, że jest w miarę okej. Kurde. Mi tak... No mi się podoba ogólnie zestaw, no. Zestawik mi się fajnie podoba. No wiem, że druga seria teoretycznie, która ma tego samego Zetora, ale z rolniku z osady żeśmy nie pograli dużo. Tam nawet dwóch sezonów żeśmy nie zrobili. Tam siać nawet nie zaczęliśmy. Tam zrobiliśmy żniwa, prasowanie, zbieranie bel, ten. Wapnowanie i zaczęliśmy talerzowanie i to wszystko. I to już był koniec. A no jeszcze sianokosy tam były, no ale dużo żeśmy tam nie robili jakoś. Dlatego też tak można powiedzieć, że dopiero tutaj tego Zetorka sobie tak na poważnie sprawdzimy, nie? Dobra. Podjedźmy tutaj jeszcze trochę bardziej. No, idioto. Już musiałeś mi przyrysować mój piękny nowy obciążnik. No, Zetor też taki w miarę szybki. 31 na godzinę to jak dla mnie aktualnie to wystarczająco. Żeby jechał właśnie te 31, to jest wystarczająco i będzie git.
Dobra. Dojeżdżamy sobie na naszą drugą łąkę piękną, która jest mała. Ale zawsze ty jakieś tutaj może dwie okrągłe będą z tej łąki, ten zawsze coś, nie? Zawsze coś. Nie no, w sumie tak jak braliśmy sobie na tą na kiszonkę, to tutaj ile? Tutaj też było jakieś takie 8 ton chyba tego siana, co żeśmy brali na kiszonkę. Tak mi się wydaje, że coś koło tego tam było. Ten nie jest za mało. Wiadomo, że nie jest to też nie wiadomo jak dużo, ale no jest tak w miarę. Dobra, 22 minuta. Sobie weźmy. Może tak. No, ten to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcineczku. Na razie. Cześć!